A więc nastał moment, na który czekała cała społeczność tytułu F jeden od znanego i kochanego studia E A. To już piąta edycja ewolucji F jeden dwa tysiące dwadzieścia i tym razem postanowiłem nie wydać ani złotówki i pożyczyłem dostęp na testy od wspaniałego bohatera, jakim jest mój kolega Dawid. Po F jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery podchodzę do tego tytułu z góry z negatywnym nastawieniem. Nie ma co się oszukiwać, od dobrych kilku lat seria odcina tylko kupony od szyldu F jeden, dodając coraz bardziej dziwne rzeczy, zamiast skupić się na tym, czego faktycznie wymagają gracze. Ale w tym roku poszli po rozum do głowy i dodali naprawdę niezbędne dla graczy elementy, jak na przykład Brada Pitta i tego drugiego aktora, nie wiem jak on się nazywa, oraz customowe kaski Lewisa Hamiltona. No dobra, ale żeby do końca dla tej serii nie być chujem, postanowiłem przeanalizować kilka rzeczy, ponieważ jestem z tą serią nieprzerwanie od dwa tysiące dziesiątego roku i chciałbym w końcu zobaczyć światełko w tym walącym się przez E A Games tunelu. Dlatego zaczniemy od zmian, które były najbardziej potrzebne i bez których nowa seria od E A nie mogłaby się obejść, czyli zmian takich jak trzecia część kultowego Story Mode Braking Point oraz dodanie zespołu Apex G P oraz zakładki z zadaniami z najnowszego filmu F jeden. Naprawdę kamień milowy, jeśli chodzi o tą serię. Ale dobra, bez zgrywania się, jedno mogę powiedzieć bez kłamania i totalnego sarkazmu. Jest zwyczajnie lepiej względem F jeden dwadzieścia cztery. Bo jak myślisz o F jeden dwadzieścia cztery, od razu wchodzi do głowy ten handling rodem z Tokyo Drift. Już sprawdziłem ten handling i okazało się, że w E A zatrudnili kogoś, kto wytłumaczył mi kwestię podsterowności, bo faktycznie jeździ się logiczniej. To takie skręcanie nagłe straciło swój cały koloryt, tą swoją efektywność. Auto jest bardziej przewidywalne i przyjemne do jazdy i na kierownicy, jak i na padzie. Nie ma co się oszukiwać, to nie poszło w ogóle w symulację, ale już tak nie boli. W ten sam sposób jak bolało w poprzedniej odsłonie. W F jeden grasz albo dla ligówek, albo dla trybu kariery. No dobra, czasem dla obu, no nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
Dlatego muszę przyznać, że kariera zrobiła krok do przodu względem poprzedniej wersji. Mianowicie dodali nowe modele kasków, tak, ja wiem, totalny sztos, niezbędna sprawa, po prostu bravissimo. Tak całkiem na serio, z dodatkowych opcji w karierze jest dodanie jedenastego zespołu do stawki. Tego ze Story Mode, czyli tego Kennen Sport oraz A P X G P z filmu, także teraz w karierze może dupę ci skopać nie kto inny jak sześćdziesięcioletni Brad Pitt. Bosko, tego mi było trzeba w kolejnej odsłonie F jeden, także jestem mm, bardzo pozytywnie zaskoczony rozwojem sytuacji tego trybu. Tak poza tym to nie stwierdzono czegoś niezwykłego czy znaczącego, e, dla trybu kariery w F jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale nadeszła rehabilitacja, bo tryb My Team naprawdę zrobił krok do przodu.
W końcu możemy zrezygnować z bycia tym zarządco-kierowcą. Teraz możemy wybrać dwóch kierowców do teamu i wybrać jednego, jakim będziemy się ścigać, a nasza postać bezpośrednio wcieli się w szefa zacnego zespołu. Sam tryb zarządzania również się rozwinął, teraz można mówić swoim korpoświrom co, gdzie, kiedy i dlaczego. Mamy nowe elementy oraz działy do rozwoju i powiem tak, zmienia się to w takiego F jeden Managera, jak dla mnie, dla pana, co kocha takie tytuły. Jaram się, tu mnie kupiliście i od dwóch serii mogę dać pierwszego plusa. No i teraz A I, ale co tutaj dużo można powiedzieć? Odrobinę jest mniej agresywne w stosunku do F jeden dwadzieścia cztery, gdzie od poziomu osiemdziesięciu punktów trudności kierowcy potrafili się zmienić w pełnego poświęcenia pilota kamikadze. Jednak jeżdżąc wyścigi nie odczułem jakiejś super omega zmiany. Są bardziej przewidywalne, nie robią takich strasznych głupot, jak to miało miejsce w poprzednich wersjach. Jeśli chodzi o informacje dodatkowe, to na mokrym torze A I jeździ jak po kleju, ale pewnie nie ma się co martwić, będzie to naprawione na premierę kolejnej serii, także nie ma strachu, jak zwykle wszystko jest cudownie.
Jest zajebiście.
Ale w ramach rekompensaty mamy trzy tory, co jedziesz w odwrotnej konfiguracji oraz film paradokumentalny Braking Point, tym razem ze smutnym plot twistem, ale bez spoilerów, przecież nikt nie ukasuje z planszy nikogo w grze dla młodzieży, prawda? Prawda? Tryb My World, World, wo, wo, mój świat uległ tylu zmianom, że żadnej kluczowej nie zauważyłem, także spodziewaj się tych samych problemów i całej reszty, co zwykle. Sklep jak zwykle chce z was zedrzeć, a żeby wbić karnet bojowy, czy jak to tam nazwać, to potrzebujecie chyba pięciu super sezonów rodem z tempa Schumachera, ale nie tego na nartach. Grafika jest odświeżona, kilka torów nawet przeskanowali laserowo, a to również, co by nie mówić, duży plus, ponieważ czasami na niektórych torach czułem się jak na miniaturowej wersji rodem z tej gry F jeden Stars, czy jak tam się zwało. Tak szczerze, tak podsumowując, ja tam dalej czekam na klasyczne tory i auta, które już były, ale trzeba było je wypierdolić z Bóg wie jakiej przyczyny. Jakiegoś dodania torów spoza kalendarza Formuły jeden oficjalnego, nie wiem, Malezja, Turcja, kurwa, czekamy. E, I mogliby też dodać w końcu podział, taki swobodny podział pomiędzy pełną symulacją i dać tym graczom, co chcą naprawdę tej symulacji, tą symulację, i tym, co chcą arcade game, zrobić totalną arcade'ówkę podpada, żeby ci, co chcą pojechać sobie karierę jako Brad Pitt, pojechali sobie spokojnie karierę jako Brad Pitt. Aktualnie dostaję jako fan Formuły jeden od wielu lat dodatki, które umilają mi tę grę dosłownie na piętnaście minut. Potem wkracza smutna rzeczywistość. Każdą kolejną serią mam wrażenie, że E A traci pomysł na to F jeden. Są kwestie, w których nie da się spieniężyć, choćby zadowolenie fana z danej serii. Robienie tego samego gniotu i ciągłe proszenie o jeszcze coraz większą sumę za to samo praktycznie co sezon jest już coraz większym przegięciem Pały i to zresztą było widać na przestrzeni poprzedniej serii. Jeśli seria jest chujowa, to ludzie przestają ją kupować. Właśnie patrząc na wyniki sprzedażowe poprzedniej serii, mam wrażenie, że już chyba może być dla nich tylko lepiej. Nie można zapomnieć, że gry mają cieszyć, a głównym targetem do tej serii gier, jaką jest F jeden, są hobbyści, fani Formuły jeden, którzy chcą się poczuć jak Verstappen czy prawdziwy kierowca po prostu Formuły jeden, przebyć tą karierę, te sekretne spotkania i tak dalej, i tak dalej. W sumie pomimo całej tej krytyki, jaka była przez cały ten materiał, to moim zdaniem na dzień dzisiejszy ten produkt to daje zwyczajnie, jest poprawny, ale brakuje mu tego efektu wow, jak mieliśmy, nie wiem, w odsłonach tych takich przełomowych technologicznych, nie wiem, F jeden dwa tysiące szesnaście, siedemnaście, dwa tysiące dwadzieścia, która do dzisiaj jest moją ulubioną serią. Powiedzmy tak, drzwi dla poprawy tytułów z, z serii F jeden spod szyldu E A są całkowicie otwarte i miejmy nadzieję, że sami sobie nie nasrają na próg.